Legiony żołnierska duma, legiony za ceńców losy, legiony żołnierska duma, legiony ofiarny stos. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos przyszliśmy, na życia na stos, na stos. Pierwsza brygada.
Od nieszczęść, które przygnębić ją miały.
Pan z wami. 15 sierpnia, ta data jest tak bardzo ważna dla Kościoła, ale też i bardzo ważna dla naszej ojczyzny. 15 sierpnia jest to kolejna rocznica cudu nad Wisłą, pokonanie bolszewików. Przez to Polska drobnymi krokami wkraczała w tą wolność.
Dzisiaj nasze oczy i serca kierujemy do roku 1920, kiedy to wojska polskie pokonują bolszewików, kiedy to Matka Boża wkracza w historię naszego narodu. Dzisiaj nasze myśli kierujemy w stronę żołnierzy polskich, którzy oddawali i oddają swoje życie za ojczyznę.
15 sierpnia Potrójne święto to wspomnienie bohaterstwa naszych obrońców, to wspomnienie cudu, a także wspomnienie żołnierza polskiego. Jesteśmy tutaj przede wszystkim na okoliczność 102. rocznicy Bitwy Warszawskiej, zwanej też Cudem nad Wisłą.